Cześć, Marcin z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku z serii Polskie Złoto. Dzisiaj, moi drodzy, stacjonarnie, jak widzicie, jesteśmy w moim jeszcze aktualnie miejscu przebywania i trzymania moich klamorów. Niebawem to miejsce zmieni się w jakiś deweloperski blok, więc muszę je opuścić. Również spotkamy się niedługo w naszej nowej lokalizacji, do której będę chciał Was też również zaprosić. Tych z Was, którzy będą mieli ochotę przyjechać, pogadać i zobaczyć parę różnych ciekawych rzeczy. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, rozlosujemy nagrody, o których nie wspominałem w ostatnim odcinku, ale były one ukryte w opisie filmu. Zachęcam Was do czytania opisów, ponieważ czasami mam taki plan, żeby w tych opisach filmu wrzucać od czasu do czasu taki ukryty konkursik. Będzie można wygrać również te rzeczy, które z rzeki udaje się nam czasami wypłukać, także warto tam zaglądać. Zachęcam Was do czytania opisów, ponieważ tworzymy te opisy po to, żebyście je czytali, a mało osób zagląda tam i dlatego to taka zachęta. I ci z Was, którzy byli spostrzegawczy, wrzucili komentarze w odpowiedniej formie z linkami i dzisiaj te linki rozlosujemy. Mam do rozdania dla Was kilka nagród, tak jak wspomniałem, tam są pompy ręczne, płucznie, miski z zestawem takim podstawowym do płukania, także będzie, myślę, wesoło. Taka ciekawostka podczas przeprowadzki, ponieważ trwa tutaj intensywnie cały czas przeprowadzka z tego miejsca, cały czas wyciągam stąd rzeczy, które magazynowane tutaj były przez 15 lat. 15 lat zajmowałem to pomieszczenie i przez 15 lat różnych moich pasji, a ostatnio przez ostatnich 5-6 lat wszystkie moje nietypowe sprzęty, jakieś konstrukcje z początków tego hobby również się wyłoniły. Na pewno w którymś z filmów pokażę Wam te różne rozwiązania konstrukcyjne, bo nie uwierzycie, co nam przychodziło do głowy, ale na pewno o tym wspomnę. Wiecie, jak to jest przy takim sprzątaniu. Zawsze znajdują się rzeczy, o których istnieniu zapomnieliśmy i było tutaj kilka ciekawych niespodzianek, także pokażę Wam to niebawem, jak to będzie wyglądało. Jeszcze jedna sprawa, zapomniałbym. Całkiem niedawno pokazywaliśmy Wam, <clears throat> jakie znaleźliśmy piękne kamienie. Było kilka rubinów, był jakiś topaz przepiękny, były różne fajne klamory, które znaleźliśmy z kolegami, z Mateuszem w rzece i teraz pokażę Wam, wróciły do mnie te kamyczki ze szlifu od naszego kolegi Krzysztofa Wiktora, którego serdecznie pozdrawiam. Najlepszy szlifierz kamieni w Polsce. Zobaczcie, co zrobił z tych kamieni, jak one wyglądają. Dla mnie bajka. Oczywiście to jest tylko dla Was informacja, po co zbieramy te kamienie z rzeki, co z nimi później robimy i one nie lądują na jakimś rynku, nikt nie handluje tym gdzieś na Allegro, zostaje to dla nas. Oprawiamy to dla naszych dzieci, matek, żon, jako prezent, coś pięknego. Także zobaczcie, co zrobił Krzysztof. Zapraszam.
Ok, moi drodzy, przystępujemy do losowania. Mam tutaj wklejony link z filmu i pod spodem pierwszy link, czyli pompa ręczna Golden Shark 40 mm. Wszystkie te osoby, czyli 11 osób, które w swoim komentarzu umieściły ten link, w tej chwili mają szansę wygrać taką pompę. Uwaga, zaczynamy, cyk. Zobaczymy, komu się przyklei nasza pompka. Goralka, proszę bardzo. Na początku myślałem, że stary zdurniał. Przewala tony piasku dla paru złocinek, ale jeden, drugi, trzeci, no i klops, spadłam. Dobrze, że mam więcej sprzętu od ciebie, to się razem rozkładamy nad rzeką. Z konkursowych rzeczy marzy mi się jeszcze pompa. Pozdrawiam, ja również pozdrawiam Goralkę. Trzymaj się ciepło i gratuluję. Także teraz jedziemy z następnym gadżetem. Teraz jedziemy, moi drodzy, z kolejną rzeczą. Wkleiłem link pompa ręczna 50 Golden Shark. Zobaczymy zaraz, ile ludzi. 16 komentarzy, w których pojawił się ten konkretny link, ponieważ filtrujemy komentarze przez wklejenie całego, dokładnego, kompletnego linku. No i losujemy osobę, która dostanie pompę 50. Osoba, która Lucyna Arentewicz. Dla mnie jest to też czas odpoczynku i regeneracji na łonie natury. Dla pani Lucyny ląduje pompa 50. Gratuluję serdecznie. Losujemy teraz następną rzecz.
Ok, wkleiłem teraz miskę do płukania złota. W komentarzu pod filmem mogliście przeczytać, że takie komplety są dwa. Jest to miska z kompletem buteleczka i parę fiolek na znajdy. Zobaczymy, ile osób sobie, że tak powiem, zażyczyło w komentarzu ten zestaw. 8. Jedziemy dwa takie zestawy. Losujemy pierwszą osobę, która dostanie miskę plus buteleczkę. Łozo 420. Pozdrawiamy Cię serdecznie, gratuluję wygranej miseczki i kompletu. Piszesz tutaj, że zwiedzasz ciekawe miejsca, organizujesz fajne biwaki, także cieszę się, że odpoczywasz przy tym hobby, o to chodziło. I losujemy teraz drugą osobę, która dostanie zestaw miski i buteleczek. Oktan 11, również pozdrawiam, gratuluję. Fajnie, że się to wkręciłeś w to hobby. Widzę, że tutaj oprócz latania i roweru, majsterkowanie i tak dalej, znalazłeś jeszcze na to czas. Życzę Ci powodzenia przede wszystkim i gratuluję. Dobra, teraz jedziemy. Płucznia mini. Ok, mam już słabą baterię, kurczę. Teraz wkleiłem sobie płucznię mini. Zobaczymy, ile osób sobie zażyczyło, czy też wpisało to w komentarzach. Mamy 27 komentarzy, w których znalazł się ten opis, więc zainteresowanie nią chyba było największe. Dobra, jedziemy tutaj płucznię mini. Sam jestem ciekaw, kto tutaj trafi na tą płucznię, także trzymam kciuki i gratulacje dla Artura. Proszę bardzo. O kurde, Artur się rozpisał. Ja cię pitole, ale przeczytam. Kiedy wpadłem na twój film o szukaniu złota w pierwszej chwili dostałem małego szoku, no bo jak to w Polsce złoto, przecież nigdzie o tym się nie mówiło. Jedyne złoto kojarzyłem z amerykańskiej gorączki złota. Z każdym kolejnym filmem pobudzała się we mnie zajawka, którą miałem jako mały, niewiele wiedzący chłopiec. Pasja zanikała w dzieciństwie, owszem, czasem zdarzył się jakiś przebłysk kupienia ślicznej geody na jakimś targu. Dopiero po tej iskrze swoich filmów rozpaliło to ogromne ognisko, w które chrust zbierałem latami. Pięknie, człowieku, jedziesz tu rymem. I choć po paru wyprawach z jakąś prostą miską, sitem i łopatą znalazłem raptem jedną złocinę, dalej mam ochotę na dalsze grzebanie. Podsumowując, dla mnie to hobby jest powrotem do dzieciństwa, chwilą ucieczki od świata i odkrywaniem pięknem i uroków różnych kamieni i kruszców. Płucznia mini jest w takim razie twoja. Gratuluję serdecznie, Artur. Ale mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę, ponieważ konkurs się troszeczkę przedłużył ze względu na to, że nie mogłem się wybrać w teren, więc wylosuję jeszcze jedną osobę, która dostanie ode mnie ekstra płucznię Mini Plus, ale może zrobimy to tak, że wylosujemy to wśród wszystkich komentarzy, czyli zostawimy tylko Ten pierwszy skrót, który wklejając link do swojego opisu, pojawia się tam zawsze oznaczenie HTTPS. I teraz jakby spośród 66 komentarzy, czyli wszystkich z Was, którzy umieścili linki w swoich opisach, rozlosujemy jeszcze raz nagrodę, którą będzie płucznia. Uwaga i gratulacje dla Bartek 1950. Także jak widzisz, chciałeś pompę ręczną Golden Shark Mini 40, a wygrałeś płucznię Mini Plus. Także gratuluję raz jeszcze. Dziękuję Wam za branie udziału. Oczywiście pamiętajcie, że należy czytać opisy pod filmami, bo tam takich konkursów może być więcej, więc zapraszam Was i dziękuję. No i tak to. Jesteśmy już po konkursie, moi drodzy. Gratuluję zwycięzcom. Naprawdę dzięki Wam, że wpisaliście, że przede wszystkim nie wspominałem o tym konkursie specjalnie w filmie, ponieważ tak jak mówiłem na początku, chciałem Was zachęcić do tego, żeby zaglądać do tych opisów, które tworzymy, bo jednak są one dla Was. Mogą się tam czasami trafiać ciekawe informacje, także ja tutaj jestem, jak widzicie, przy nagrodach, które będę za chwilę przygotowywał do wysyłki. Oczywiście czekam na osoby, które wygrały, na korespondencję od Was na mailu. Pod spodem, pod filmem macie adres, na który należy wysłać maila. Te osoby, które wygrały, będę Was prosił o potwierdzenie tylko jakby własności konta i czyli, że jesteście tą osobą, która wygrała w rzeczywistości. No i tyle. No i co? Życzę Wam wesołych świąt. Dzisiaj jest niedziela, więc pewnie siedzicie w domu. Jest trudny okres, no nie jeździmy, generalnie nie pchamy się na jakiś przypał, ponieważ nikt nie wie, jakie są konsekwencje tego, jeżeli znalazłby nas ktoś nad rzeką, jakiś patrol po drodze, więc nie wystawiamy się na przypał, raczej nie sugerujemy tutaj pchania się gdzieś w krzaki, chyba że ktoś ma naprawdę pod nosem, no to jak najbardziej. Ale ja mam niestety daleko, więc nie wybieram się na razie, czekam, aż ta cała sytuacja się zakończy. Mam oczywiście na ten temat swoje zdanie, ale nie jest to miejsce na ten temat, żeby tutaj dyskutować, czy jest to słuszne, czy nie. No po prostu taka już jest, taką mamy sytuację. Dziękuję Wam serdecznie raz jeszcze. No i co? Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, zdrowia. Do zobaczenia. Jeszcze jedno. Zostań w domu. To znaczy może nie. Jeszcze wytrzymaj w domu. Znaczy ten hashtag powinien się zmienić. Nie zostań w domu, a jeszcze wytrzymaj w domu. Pozdrawiam. Podobało się zostawić łapy. Zapraszam na kolejne odcinki. Nara.